No cześć, witam wszystkich. Zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnego poradnika. W tym poradniku chciałem Wam pokazać, jak znaleźć, jak przywrócić sobie system, jeżeli na przykład mamy usunięte, może nie uszkodzone konto lub coś takiego. Tutaj w tym pasku ja mam Windows 7, wystarczy wpisać przywracanie systemu. Jak widzicie, już mi znalazło. Wyświetli nam się takie okienko właśnie. Tu jest zalecane przywracanie do tej daty. Oczywiście możemy to zaakceptować. Jak również możemy sobie wybrać inny punkt przywracania. Tu akurat mój komputer pokazuje mi takie 4 punkty. Obojętnie, który sobie nie wybiorę, powiedzmy ten. Klikam dalej i tu, prawda, pokaże mi godzinę, do której mi przywróci, co było zainstalowane wtedy i dysk, który mi przywróci. Oczywiście wystarczy, że kliknę teraz przycisk zakończ i to przywróci mi wszystkie ustawienia do tego czasu. To jest bardzo, bardzo łatwe, bardzo pomocne właśnie, jeżeli ktoś ma uszkodzone konto, tylko że wtedy musimy to robić w trybie awaryjnym, ponieważ w trybie awaryjnym nie jesteśmy w stanie dodać nowego konta, ani nic z tych rzeczy. Możemy jedynie ratować się przywracaniem punktu wcześniejszego w naszym systemie i zazwyczaj to działa, bo jakiś czas temu właśnie robiłem coś takiego. Także ja tutaj to anuluję. Oczywiście o tym wszystkim komputer się nam zrestartuje i tak dalej i tym podobne, uruchomi ponownie. Ja dziękuję wszystkim za uwagę. Zachęcam do komentowania, również możecie pisać, co byście chcieli widzieć w tych poradnikach. A tymczasem życzę wszystkim miłego dnia i na razie, cześć.